Czuję się zagubiony. Tak dobrze mi szło, ale teraz sprawy zrobiły się zbyt trudne. Potrzebuję pomocy. Czuję, że kręcę się w kółko bez celu. Nawet nie wiem, co ja tu robię. Wciśnij górną strzałkę. Hej, to działa. Hej, jestem Kubuś Puchatek, a to jest Prosiaczek. Witamy w Jackass. Mój współlokator podczas smażenia zawsze gryzie masło i wypłuwa na patelnię zamiast użyć noża. Chciałem tylko powiedzieć, że jestem wielkim fanem. Prawdopodobieństwo, że znajdę sobie dziewczynę. Zerowe. Również zerowe, ale w żółtym kolorze, żeby wyglądało jak Pac-Man. Siedzenie zaraz po kimś na ciepłym sedesie. Jakie to uczucie. Ja chillujący sobie w domu. Moja dziewczyna. No dalej, wyjdźmy gdzieś dzisiaj wieczorem. Przecież byliśmy gdzieś 3 tygodnie temu. Dziewczyny. Jestem chora. Wracaj szybko do zdrowia, kochana. Chłopcy. Zostało mi 48 godzin życia. Wyczyść moją historię w przeglądarce i uderz mojego brata po raz ostatni. Załatwione. Konfrontacja zawodników przed walką. Ślub pary gejów. Firma chce, żebyś wskazał różnicę między tymi zdjęciami. To są dwa takie same zdjęcia. Lepiej się pospiesz, maleńka, bo widzę, jak szukają za pantoflem. Disney właśnie ogłosił, że pracują nad następną częścią filmu Gdzie jest Nemo. To jednak prawda, że starsze kobiety są dobre w te klocki. Dziękuję, muszę ci powiedzieć, że przypominasz mi mojego syna. No i zrobiło się dziwnie. Niepotrzebnie to mówiłaś, babciu. Uczniowie. Chat GPT. Wikipedia. Ja nie rozumiem, dlaczego mój projekt inżynieryjny został odrzucony. Projekt. Ludzie w ubikacjach przed wynalezieniem smartfonów. Do licha, jak długo to mleko tu stoi? Karton nadal zimny. Czy ja o nim zapomniałem? Przecież mieszkam sam. Chyba tracę rozum. Mogę ci dać trójkę z plusem. Twoja technika nawiedzania jest bardziej dezorientująca niż straszna. Babcia zabrała mi moje zioło, więc ja zabrałem jej wózek inwalidzki. Teraz nikt z nas nie będzie miał dobrej jazdy. Czy uderzyłbyś swojego najlepszego przyjaciela za 1 000 000 złotych? Dziewczyny. Nigdy w życiu. Kocham moją psiapsiłę. Czy uderzyłbyś swojego najlepszego przyjaciela bez żadnego powodu? Chłopcy. Rekruter. Sprzedaj mi ten długopis. Ona. Ja wracający do domu po ciężkim dniu pracy. Mój pies. Piłkarz, który zarabia miliony, a za żonę ma supermodelkę. Nie strzela karnego. Ja. Co za przegryw. 30 tysięcy lat temu jacyś jaskiniowcy trzepali do tego rysunku. Chłopcy pozostaną chłopcami. Moja mama. Jesteś takim przystojnym młodym chłopcem. Dlaczego nie masz jeszcze dziewczyny? Ja.
Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego dziewczyny chodzą do ubikacji parami? Czy jest tu jakaś dziewczyna, która mogłaby to potwierdzić? Tak się czuję, gdy w nowym towarzystwie zarzucam lekki sarkazm i ciemniejsze poczucie humoru, żeby sprawdzić, kto jest spoko, a na kogo lepiej uważać. Kiedy dziewczyna cię całuje na oczach jej wkurzonego ojca. Ktoś. Jak sobie radzisz, nie miejąc dziewczyny? Ja. Ręka. Ja, pozwalający wygrać mojej dziewczynie w grze wideo. Ja, kiedy ona mówi, że jej ex był w to znacznie lepszy. Ja. Moja dziewczyna. Kiedy dziewczyna z tobą zrywa, a jej młodszy brat pyta się ciebie, czy nadal będziesz z nim grał w gry wideo. Kiedy potrzebujesz trochę kukurydzy do pizzy, ale nie masz, bo wczoraj wszystko zjadłeś. Moja dziewczyna. Nie przejmuj się, to tylko mój dobry przyjaciel. Przyjaciel. Opowiadasz dowcip swojemu terapeucie. Zamiast się zaśmiać, to coś zanotował. Zagadanie do jakiejkolwiek dziewczyny. Pakowanie na siłce, aż jakaś dziewczyna sama spyta się o mój numer. Ja. Moja babcia po wstawieniu swojej pierwszej emotki do wiadomości. Siedmioletni ja, czekający, aż mój starszy brat przestanie skakać na łóżku ze swoją dziewczyną, żeby mu pokazać mój świat w Minecrafcie. Podoba ci się nasza sąsiadka Weronika? Uwaga, to pułapka. Nie jest w moim typie. Wybacz, ale musimy odwołać nasz trójkąt. Kiedy nieśmiały znajomy chce poprosić jakąś dziewczynę o numer, więc idziecie do niego, żeby go trochę wesprzeć. Małpy silniejsze razem. Ogól się wreszcie. Zapuszczam kozacką brodę. Powiedz, skarbie, kto jest twoim tatusiem? Hasła dziewczyn. Kocham Dawida. Hasła chłopaków. 277 353. Nie zrozumiałabyś. Kiedy jesteś pierwszą osobą, która odpadła na imprezie? Kiedy wycisnąłeś masywnego klocka i czujesz się o 3 kilo lżejszy. Bumerang. Rzut bumerangiem. Bumerang nie wraca. Życie w ciągłym strachu. Kiedy jesteś zły, ale pytają się, co chcesz na deser. Ja, czekający, aż skończysz papierosa, żebyśmy mogli wrócić do środka. Dobre miejsce na zawieranie znajomości.
Zadzwoniłem do mojej dziewczyny z telefonu kumpla, a ona powiedziała cześć skarbie, jeszcze zanim zdążyłem się odezwać. Jakimś cudem od razu wiedziała, że to ja do niej dzwonię. To się nazywa miłość. Uczniowie podstawówki, kiedy na historii zaczynają mitologię grecką. To który kurna jest synem kogo? Ludzkość bez przerwy wysyła sygnały radiowe w kosmos w poszukiwaniu pozaziemskiej cywilizacji. Kosmici, którzy jeszcze nie wynaleźli filtra antyspamowego. Żadnego telefonu na widoku. Zwyczajnie ludzie cieszący się chwilą. Rodzenie w wodzie nie zawsze jest dobrym pomysłem. Wszystko w porządku, drogie dzieci. Mamusia z tatusiem tylko się siłują. Jaki jest wasz plan na wypadek wojny nuklearnej? Jestem pewien, że mój szef i tak kazałby mi pracować tego dnia, więc jakby co, będę w robocie. Impreza w 98. Raperzy w 2024. Grupa dzieciaków kopała dziurę na plaży i zaczęło to przyciągać coraz więcej kolesi. Czy to jest ta dziura, o której wszyscy mówią? Tak. Mogę się przyłączyć? Tak. Tymczasem gdzieś w równoległym wszechświecie. Czarna Pantera 2. Nie ma tu co oglądać. Zwyczajnie dwóch kolesi walczy o miejsce przy oknie. Sam nie wiem. Jajo, którego szukamy, wygląda na zdjęciu zupełnie inaczej. Mój tyłek czekający na podtarcie, podczas gdy scrolluję sobie memy. Kiedy zaprosiłeś do siebie dziewczynę na wieczór gier? Potrzeba sporo jaj, żeby zrobić to zdjęcie. Jak tata zrobi przebranie na bal, to nie ma wuja we wsi. Ja, patrzący na stertę zużytych baterii pod jej łóżkiem. Niezapisany numer. Tęsknię za tobą. Ja. Mój stary podłączający HDMI z tyłu telewizora. Najmniejsza kobieta na świecie ze swoim mężem. Mam kilka pytań, ale boję się odpowiedzi. Kiedy zapomniałeś zabrać ze sobą telefonu do łazienki?